Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Witek policzył swoje książki i stwierdził, że jedna dziesiąta jego książek to bajki i wiersze. Dwie dziesiąte stanowiła fantastyka, cztery dziesiąte to książki przygodowe, a reszta to książki przyrodnicze. Jaką część wszystkich książek Witka stanowią książki przyrodnicze? Jakich książek Witek ma najwięcej, a jakich najmniej? Żeby odpowiedzieć na te pytania, to ja wypiszę wszystko sobie do tabelki, czyli pierwsze książki to były bajki i wiersze, stanowiły jedną dziesiątą wszystkich książek. Następnie fantastyka, dwie dziesiąte. Kolejne książki to były przygodowe, cztery dziesiąte, a reszta to książki przyrodnicze. Więc na początek dodam te ułamki, które są już podane. jedna dziesiąta plus dwie dziesiąte plus cztery dziesiąte. Ile to będzie? jeden plus dwa to trzy, trzy plus cztery to siedem, więc wychodzi nam siedem dziesiątych. I teraz od wszystkich książek, od całości, czyli od jednej całej, odejmuję te książki, wiersze, fantastykę i przygodowe, czyli siedem dziesiątych. To się równa. No i teraz trzeba jedynkę zamienić na ułamek o mianowniku dziesięć, czyli będzie dziesięć dziesiątych, odjąć siedem dziesiątych, to wychodzą trzy dziesiąte. I już na pierwsze pytanie możemy podać odpowiedź. Książki przyrodnicze stanowią trzy dziesiąte wszystkich książek. I drugie pytanie, jakich książek Witek ma najwięcej, a jakich najmniej? Najwięcej to oczywiście będą przygodowe, bo aż cztery dziesiąte, a najmniej bajki, wiersze, bo tylko jedna dziesiąta. Więc taką odpowiedź też trzeba zapisać. Witek najwięcej ma książek przygodowych, a najmniej bajek i wierszy. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.